Kocmyrzowski PSZOK to skok w nową jakość segregowania i dbania o środowisko, mimo że akurat środowisko, czyli pogoda, spisała się średnio, ale nikogo to nie odstraszyło.
W każdej gminie, w każdej małej miejscowości potrzebny jest taki mocny głos dotyczący ochrony środowiska, tego, w jaki sposób działać. Segregacja śmieci, walka o czyste powietrze, walka o czystość lasów, po prostu lepszy świat wokół nas. To jest jedno z ważniejszych wyzwań, jakie stoi przed nami. W związku z tym tego typu działania, im w mniejszej gminie, tym lepiej, im, im bardziej docieramy do ludzi, mamy możliwość spotkać się z nimi, porozmawiać, pokazać im, zaproponować jakieś przykłady wspaniałych działań, tym lepiej dla nas, tym lepiej dla całej Małopolski, tym lepiej dla nas wszystkich.
To nie jest tak, że dotąd w gminie nic się nie działo, wręcz przeciwnie, PSZOK to jakby zwieńczenie.
Staramy się, jak możemy promować ekologię, promować segregację śmieci, promować wszystko to, co wiąże się z naturą.
Ostatnio mieliśmy właśnie prezentację i była to prezentacja właśnie prezentowana przez jednego z naszych nauczycieli.
I co było na tej prezentacji?
Y, No właśnie takie kompostowniki szkolne i właśnie żeby nie zaśmiecać też gminy, no i żeby właśnie być ekologicznym.
Mamy różne grupy, które malują choćby nawet torby ekologiczne. Za chwilkę będziemy sadzić kwiatuszki, które będą dzieci mogły wziąć też do domu, żeby mogły pielęgnować te kwiaty.
Warto dodać, że budowa PSZOK-ów jest dofinansowana z pieniędzy samorządu województwa.